Siema, nowe skrzynki na G4 Skinsie, event wielkanocny. Mamy tutaj Pewora, Mario i Włodara w skrzynkach eventowych, które będą jeszcze przez tydzień, więc sprawdzaj sobie właśnie te skrzynie, jeśli jesteś zainteresowany. Oczywiście najlepszy kod na stronie g4skins to jest Santi7. Z moim kodem masz plus 5% do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start Milspeka. Przypominam Ci też, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Miej to na uwadze. A my dzisiaj właśnie sobie otworzymy te skrzynki. Są dostępne na bitwach, także można je dodawać do bitew. Natomiast sobie otworzymy po 5 sztuk każdej zwyklaki. Ja sobie sprzedam tutaj, a tego karambita sobie sprzedamy po 5 sztuk każdej, a następnie pójdziemy na bitewki. Także lecimy z pierwszą skrzynką, Spring Grove. Zobaczymy, co sypnie. Oj, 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 4 skiny, które niestety są mało warte. Na niego mamy 60% szans. Jeszcze raz spróbujmy. Tutaj tańszej możemy trochę więcej niż 5 sztuk faktycznie <laughs> może. Ale dobra, teraz już mamy 3 dobre skiny i tutaj jest profit 5 zł. Jeszcze raz, tym razem mamy shotguna za dwie dychy. Okej, tu będzie bardzo dobrze. Tu mamy 3 fajne skiny i tu mamy zwrot. Na streamach otwieraliśmy, wczoraj na streamie w zasadzie, tą skrzynkę i naprawdę dobrze rzucała, powiem wam szczerze. Trafiliśmy co chwilę 160 zł, tak razy dwa było na niej. Właśnie z 5 otworzeń. No na razie nie sypie. Dobra, otworzę jeszcze raz. Potem na bitwach jeszcze się przekonamy, czy ona sypie, jak sypie i jakie skiny można z niej otrzymać. No teraz mamy na 0. Dobra, i przejdźmy do kolejnej. Kolejna to jest skrzynia z Mariem. 5 sztuk, 320 zł kosztuje. 5 sztuk. I mamy tutaj dwa Cyrexy. To będzie chyba w miarę profit. Na 0 również. To jeszcze raz spróbujmy, skoro na 0. No i okej, mamy takie skiny. Teraz przejdźmy na skrzynię Włodara, tą najdroższą za 160. AWP i USP. Nie wiem, ile to kosztuje. 600, 200 w plecy jeszcze raz. I przejdziemy sobie na bitwy. Tym razem mamy mechę. Okej, okej. Wszystkie skiny na plus. Z 800 mamy skin o wartości 200, więc zarąbiście. Pamiętaj, że jak ty jakiegoś fajnego skina na G4 trafisz, to sobie wypłać do ekwipunku na Steam, nie ryzykuj. Ja natomiast zrobię z tych skinów kontrakt na jednego dobrego skina. To chyba były, tak, 5 skinów, no to były te. 200 i uwaga, kontrakt. Mogłem tego nie robić. Mogłem tego nie robić, zamieniliśmy 10 przedmiotów na jeden konkretny, aczkolwiek na tym kontrakcie bardzo dużo straciłem. No także tym razem akurat kontrakt nie oddał. Zobaczmy te skrzynki na bitwach. Także lecimy z bitewką po 5 sztuk każdej z tych skrzynek. Zobaczymy, która rzuci jak najlepiej, oczywiście proporcjonalnie do ceny skrzynki. A Ciebie zapraszam też na Discorda, na którym są konkursy dla Ciebie na skiny do CS-a. Codziennie jest jakiś konkurs, więc wpadaj.
Discord G/Santiago. No i również jeśli komentujesz filmy, no to tam właśnie możesz skina otrzymać. Jak na razie wygrywamy, dwa dobre skiny dla nas, 0 dla niego. Z tej pierwszej skrzynki naprawdę spoko. Natomiast ostatnio jeszcze jakbyśmy coś trafili, byłoby fajnie. Uwaga, Springrow. I spoko, mamy 3 do 0 na tej skrzynce. Możemy tak to liczyć w sumie. 3 do 0 na tej skrzynce. Na tej skrzynce 1-0. Ej, od dzisiaj możemy tak liczyć w sumie. Na takich skrzynkach właśnie ala eventowych to jest dobra sprawa. Dobra, mamy 1-1 na skrzyni Mario. No i na 5 sztuk nigdy nie będzie remisu, więc to jest spoko. Chyba, że właśnie wyleci tak jak teraz. No teraz jest remis. No to źle trochę to obliczyłem. Dobra, tutaj też załóżmy, że jest remis. I ta decydująca 1-1 na Mario. No i chyba ja. Tak, ja wygrałem tą walkę na Mario z botem Arnoldem. No i teraz jeszcze Włodar. 1-0 dla Arnolda. 1-1, zajebiście. I chyba w ogóle w overall w bitwie na pewno raczej prowadzimy na ten moment. No tutaj załóżmy, że jest remis, także 1-1 ciągle. 2-1, 2-1 widzowie. 2-1, no i ostatnia decydująca skrzynia Włodara. Jest też remisik. Ja ogólnie wygrałem całą bitwę i muszę przyznać, że niestety z tej bitwy profitu zbytnio nie ma. Jesteśmy 18 zł na plus, także zróbmy sobie kolejną bitwę, tym razem na 3 osoby sobie zróbmy, żeby więcej rzeczy się troszkę działo. No w tej pierwszej nie było niestety zbyt dużego profitu, ale trafiliśmy fajne skiny do gry CS2. Na pewno sobie zaraz jakiegoś wypłacę, bo właśnie się chciałem zdecydować na jakieś glovesy, ale nie znalazłem żadnych fajnych, więc chyba wypłacę sobie kilka takich tańszych skinów, jakieś po stówce, po dwie stówki. I właśnie miałem to uczynić. Dobra, na 3 osoby to już będzie cięższe, żeby to wygrać, ale nadal możliwe oczywiście. Ja jestem w ogóle zwolennikiem właśnie bitew na 3 osoby, bo wtedy i więcej skinów otrzymujemy, i też większe emocje. Dwie skrzynki, te Pewora do końca. Jeszcze jedna jak na razie. A i on trafił za 140, ja teraz zauważyłem, że ten tek w Minimalwearze kosztuje 140 zł. Ja byłem pewny, że on 40 trafił. O, jeszcze teraz Asimov. No to tu będzie ciężko. Tu będzie ciężko, jak takie skiny lecą ze skrzyni za 6 dyszek. Oj, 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 oj. Niedobrze, na naszą niekorzyść na razie ta bitwa. I to sporą niekorzyść. Teraz troszkę odbijamy, ale to nadal, no 700 do nadrobienia nadal tyle samo praktycznie. Nie zbliżyliśmy się ani trochę, bo on miał tego teka wcześniej. No ale może właśnie z tej ostatniej, najdroższej skrzyni nam coś konkretnego poleci, ale są możliwości na to w tej skrzynce. Ta skrzynia potrafi rzucić, tym bardziej, że no mówię, otwieraliśmy te skrzynki na live i naprawdę były, rzucały i jak widzisz, dobrze rzucają, bo rzucają shadowki, ale nie w tę stronę, nie w tę stronę. Z lewej strony poprosimy coś dobrego, teraz to już z półtorej kafla się przydało, żeby to nadrobić. Ostatnia skrzynia, wszystko w tej ostatniej.
Sprawdźmy ją i uwaga, jeszcze mu dorzuciło, także podczat. No niestety, tą bitwę nie wygraliśmy tej bitwy, jesteśmy tutaj w plecy na tej bitwie. On sobie zgarnął fajny skin do gry CS2. Mam nadzieję, że ty będziesz miał lepsze szczęście na g4skins z kodem Santi7. Pamiętaj, że oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie przeznaczona, a kod Santi7 daje Ci plus 5% do depozytu i skrzynkę na start Milspeka. Przypominam Ci też o dziennej skrzynce, którą warto sobie odbierać. Ja sobie odbiorę ją za 4 godziny. Czym wyższy jej poziom, tym lepsze są w niej rzeczy i oczywiście skrzynki za expa co 6 godzin. Jeśli masz do nich klucze, to sobie taką skrzynię możesz otworzyć za darmo. Za ten klucz, który posiadasz. No i kurczę, pieczone. Bardzo fajny kałach do mojego ekwipunku wpadł. No i oczywiście przypominam Ci też o trwającym evencie, w którym możesz zdobywać gemy poprzez otwieranie skrzynek eventowych. Teraz też doszły nowe skrzynki eventowe za taką samą cenę, ale są trochę inne, więc trochę inne właśnie od tych pierwszych, więc możesz sobie sprawdzać, które Ci się bardziej podobają. No i oczywiście za zgromadzoną walutę eventową przy otwieraniu skrzynek lub przy ewentualnym depozycie z kodem SANTI7 również możesz odbierać sobie dodatkowe rzeczy, na przykład w GemCase'ie otworzyć skrzynkę, typowo na przykład za kaflan i sobie zdobyć dodatkowego skina do CS-a. Słuchaj, dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i oczywiście komentarz, żeby wygrać skina. Wbijaj na Discorda, no i na streamy, które są co weekend. Trzymaj się, na razie, cześć.